Tak oceniać. Żółte pole dziesięć punktów, czerwone osiem punktów, niebieskie sześć punktów, czarne cztery punkty i białe dwa punkty. A jeżeli poza tarczę, zero punktów. Każdy ma trzy strzały. Przygotowuje się teraz Luszawa i Ostrówek Kolonia.
Pojedynczo.
To znaczy jeden wybrany zawodnik Luszawy, żeby było jasne.
Ja, ja biorę to. To się wbijały. Nie, ale to wiesz co? Pod dwie osoby zrobimy. Tak, pod dwie osoby podchodzą. Łukasz, żeby było porówno, masz trzy takie same.
Chwila cierpliwości, bo pewnie niektórzy zawodnicy pierwszy raz strzelają, także prowadzący wytłumaczą pewne zasady.
Ja mam tłumaczyć zasadę.
Zawodnikom.
Ja bym raz powiedział wszystkim.
Daj mu
To bardzo proszę, oddaję mikrofon.
Żeby się nie powtarzać, wytłumaczę, proszę o skupienie zawodników. Strzelamy z łuku, mamy trzy strzały. Oczywiście wszystkim życzę, aby to było w żółte. W lewej ręce trzymamy łuk, prawą ręką napinamy cięciwę, no i szczęścia życzę.
Jak ktoś jest mańkutem?
Wiatru nie ma, czyli mogą być trafne strzały. Przypominamy, że strzelają zawodnicy z Luszawy i Ostrówka Kolonii. I widzimy do tej pory, że z Ostrówka Kolonii czerwoną tarczę, czyli około osiem punktów. Drugi raz też osiem punktów. To dla tych, którzy nie widzą z daleka. Trzeci strzał Ostrówka Kolonii.
Nie.
Zaraz liczymy.
Zaraz liczymy punkty.
Eee, szesnaście, nie ma, bo zawsze mniejsze dajesz. Eee, szesnaście i dwa, osiemnaście punktów.
osiemnaście punktów dla Ostrówka.
Tutaj trzydzieści, bo jedna przeszła na wylot.
Ostrówek Kolonia osiemnaście punktów.
trzydzieści.
trzydzieści, Luszawa.
dwanaście.
Luszawa zdobyła dziesięć punkty. Teraz przygotowują się zawodnicy Żurawińca Kolonii i z Kamienowoli.
Chwila.
Chwila.
Dobrze, czyli dwa punkty. Dwa czarne osiem, jedno białe dwa, razem dziesięć.
Ale przez dychę nie przeszło.
Ale nie przeszło.
A dycha w sumie, ale przez dychy nie miał. W sumie dziesięć punktów, tak?
Tak. Po dyskusjach dziesięć punktów.
Toczy się zacięta dyskusja, ale wynik się nie zmienił, dziesięć punktów. Teraz przygotowują się zawodnicy z Żurawińca Kolonii i z Kamienowoli. Gdzie jest drugi zawodnik? O, przepraszam, zawodniczka.
Wow. Będę podpowiadał lewa, prawa. Łukasz, może się koncentracja. Zostaw. Nika. Ta ręka Ale to tak.
Tak, mogę tak?
Nie utrzymamy. Na pewno? W ten sposób nasadka wchodzi, ściskamy nasadkę tymi dwoma palcami. Napinamy ile tylko możemy. Tu palcem możemy wtedy się trzymać. Za wcześnie.
Podobno pierwsze koty za płoty. Proszę się nie zrażać.
Za mocno wymierzyć i dopiero, dopiero tam palca zabrać, bo zrani go. Niżej trochę. Niżej, dobra. Mocniej napiąć. Dobra. Mamy osiem. Jest osiem.
Wałkiem rzucałem.
Osiem.
Ostrówek.
Kamienowola. To była Kaminowola, jeżeli dobrze pamiętam.
Kamienowola osiem punktów.
Osiem punktów.
Kamienowola osiem punkty.
Ja policzę, dobra. Eee, sześć, Arek, poczekaj. Sześć, eee, dwa, tam to nie uznajemy. Osiem. Bo jest poza białym ringiem.
Osiem punktów.
Osiem punkty.
Żurawiniec Kolonia.
Tak.
Osiem punkty Żurawiniec Kolonia i osiem punkty Kamienowola. A teraz bardzo prosimy zawodników z Ostrówka i z Leszkowic o przygotowanie.
Bo białe, ale jest za o-ringiem. To już się nie liczy.
Kamienowola osiem punktów.
A! Kaminowola w niebieskie trafiła. Niebieskie. Tak, czerwone, przepraszam. Ale strzała nie wbiła się, ale jest ślad.
Nasi zawodnicy już startują. Widzimy pełne skupienie na twarzach. Widać i efekty.
Możemy lekko przechylić łuk podczas naciągania. osiem i sześć, czternaście.
Ale na pewno lepiej by strzelali, gdyby ten doping był większy.
O kur...
Strzał chyba był!
Nie uciekła!
Skąd? Nie panikuj.
Możemy sięgnąć.
Nie może, jak wypadła, to
Wypadła z łuku, no to jak?
Jak wałek upadł na ziemię, to nieważne.
To trzecia powinna być niezaliczona.
Łukasz, zaliczamy czy nie zaliczamy?
Eee, jeżeli jest w stanie sięgnąć po strzałę, zaliczamy. Jeżeli upadłaby dwa metry dalej, nie byłby w stanie przekraczając linii.
Pan organizator ma coś tu do powiedzenia. Bardzo proszę.
Ponieważ jest to zabawa, uznajemy. Zawodnik mógł sięgnąć po strzałę, ja bym to uznał.
Jak wypadnie na tarczy, to już
Wtedy nie sięgnie!
Jak nie sięgnie?
Zaliczamy.
No zaliczamy.
Zaliczamy i zliczamy punkty.
Taka demokracja, ale dla P R L u.
Muzykę uspokoić, bo to przy tym się nie da strzelać.
sześć, osiemnaście punktów.
Powinno być odliczone to ostatnie, jak nic.
osiemnaście, osiemnaście. osiemnaście.
A, osiemnaście.
osiemnaście punktów.
Leszkowice osiemnaście punkty.
osiem, osiem.
Ostrówek osiem punkty. A teraz pan coś chciał powiedzieć jeszcze.
Ja chciałem sprostować, ta strzała wypadła tylko dlatego, że zawodnik liczył na oklaski, a ich nie było.
Oho!
Ale tak było!
Teraz może liczyć na gwizdy!
Dobrze! Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Pewnie.
Bardzo prosimy następnych zawodników. Zawady i Starkawicy.
A ja, jak mi dzwoniło, jak... No nie, no nie gramy.
No i cały czas.
Tak. Szczyt szczytu. Jak to nasz proboszcz mówi, bólu ból normalnie. To tak rządzi sędziować. Ja też nie.
Chwila skupienia.
Ale niestety. Autokracja tu rządzi.
Pudło, pudło, pudło!
Super, mamy mistrza! Przypominam, że żółty dziesięć punkty.
Pudło!
Drugie dziesięć punkty!
A co to?
Mamy nowego Robina. Brawo!
dwadzieścia cztery. Zawada.
Zawada.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery punkty, brawo!
To wszystko przez ten zespół.
szesnaście, Tarkawica.
Dobry doping to i
Tarkawica szesnaście punkty. Przypomnijmy, że w strzelaniu z łuku Luszawa zdobyła dziesięć punkty, Ostrówek Kolonia osiemnaście punkty, Żurawiniec Kolonia osiem punkty, Kamiennowola osiem punkty, Ostrówek osiem punkty.
Punktów!
Proszę nie poprawiać prowadzącego. Leszkowice osiemnaście punktów, Zawada dwadzieścia cztery punkty, Tarkawica szesnaście punkty. Następna konkurencja będzie to ostatnia sprawnościowa konkurencja, toczenie beli. Bardzo proszę. Pan sędzia nam tu podpowiada, że musi teraz być chwila przerwy technicznej.